Ostatnio tutaj scenę z kolacją, co jest no dosyć fajną sceną. Zresztą sami widzicie. Ale cóż, moi drodzy, nadal tutaj Lois się z tym zmaga. Co oznacza, że tutaj wcale nie jest koniec tego wątku, a szkoda. Wolałbym, żeby ona już tutaj wyzdrowiała, ale tutaj no prawdziwie tutaj tak realnie tutaj do tego podchodzą w wątku, co jest naprawdę robi z tego serialu naprawdę coś niesamowitego, szczerze mówiąc. No i mamy tutaj też wątek jej miłości właśnie do syna Manheima. No cóż, no zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie no tutaj John mówi, żeby o nim zapomniała, no ale no nie bardzo umie. No i mamy scenę, gdzie właśnie syn Superman, ten z supermocami, tutaj dostaje ataku paniki, gdy tutaj matkę swoją widzi, nie, tam surgery, to tak to się nazywa ten zabieg, co mają dać dla Lois. Więc no cóż, no naprawdę się tutaj przejął. Nawet tutaj, no to w połączeniu z jego mocami, gdzie nie może przestać używać X-Ray Vision, czyli tego skanera całego, więc tutaj widzi ze szkieletami, też widzi tą całą operację tutaj Lois, więc no dosyć interesująco to się objawia, zwłaszcza w nim, nie, że on ma supermoce, ale tutaj coś następnie coś się dzieje z Pią. Najprawdopodobniej chyba straciła panowanie nad swoimi mocami, może zbyt długo ich używała czy coś, ale no jest coś nie tak z nimi. No właśnie, no wpada w taki szał, jak widzicie. Co w jej przypadku tutaj, że ona to ma takie moce, jakie ma, no to wcale nie wróży dobrze. No cóż, tutaj <laughs> Manheim daje dla swojej żony lekarstwo, żeby się tutaj jej moce uspokoiły. No na chwilę się uspokaja, ale potem wracają i jeszcze, kurczę, jest gorzej, jak sami tutaj widzicie. No i też przy okazji tutaj no rozwala jednego gościa, po prostu tak, wiecie, niechcący, po prostu z niego czerwona plama zostaje krwi, więc tak. Po czym no tutaj syn ucieka tutaj. No i cóż, no Superman mówi dla Elaine, co to się tak właściwie dzieje z Lois, teraz tutaj surgery, nie, wybrała. Co oczywiście no nie jest zbyt zadowolony z tego. No i mamy spotkanie tych to dwóch bohaterów. No jakby tutaj Romeo i Julia, nie? Tutaj myślę, to jest tutaj takie nawiązanie moje małe. No bo ta miłość zakazana jest, nie? Jakby nie było. No a potem Bruno się pojawia, no i tu jego banda, jak sami tutaj zresztą widzicie. No i wtedy pojawia się John Irons. <laughs> Oczywiście tutaj, no syn tutaj Manheima prosi, żeby tutaj <laughs> tego nie robił. A Mayken tutaj go tutaj rozjusza, żeby tutaj to zrobił jednak, nie? Dosyć fajnie.
W międzyczasie no tutaj John chce pomóc tutaj dla właśnie Pi. No tutaj z nią jest coraz gorzej, coraz więcej tutaj zniszczeń robi. No i tutaj wychodzi na ulicę Metropolis, co tutaj oznacza, że no troszeczkę zniszczeń na pewno zrobi w tym mieście. No i wtedy pojawia się człowiek ze stali, chcą tutaj jej pomóc. Ona mówi, że tutaj nikt jej nie pomoże, aczkolwiek tutaj myślę, że Superman, zamrażając ją, tutaj mógłby jej jakoś pomóc, nie? Może to by jakoś tutaj ją powstrzymało. No i widzimy też tutaj, no, Superman chce jej pomóc. Tutaj no, ona krzyczy, że tutaj ją boli. Na pewno tutaj, wiecie, połączenie z tym rakiem, te moce, to przez rak wszystko na pewno. No i widzimy przemowę Supermana, że to jest wszystko w porządku, żeby nie martwił się o rodzinę, że to jest, no, że to jest okej tutaj odpuścić, nie? No i widzimy, jak sypie się całe miasto, a Superman ją tutaj unosi, nie? W kosmos, w niebo, że tutaj no więcej zniszczeń chyba nie narobiła. Widzimy wielką eksplozję, tak wielką, że no nawet chmury się tutaj usunęły. No i cóż, wygląda cicho na to, że no Pia umarła, Onomatopeja, to już jest jej koniec. Więc no cóż, czy główny villain zostaje tutaj pokonany? No jeszcze Bruno Mannheim został. Zobaczymy, czy on będzie się chciał zemścić w Supermanie, czy no tutaj powie, że to było słuszne. No to w kolejnych odcinkach, bo jeszcze dwa zostały, nie? Oprócz tego. No i oczywiście no tutaj <laughs> rodzina się żegna z nią. No i cóż, moi drodzy, Lois się budzi, tutaj no wszystko jest z nią w porządku. Oczywiście wszystko dzięki swojemu synowi, tymi supermocami. No i cóż, no opowiada o śmierci tutaj Pi. No i że tutaj o tym, że dobrze jest odpuścić czasem. <laughs> Też tutaj powiedział Superman to co do niej, nie? Więc tak. No i cóż, no tutaj no Mannheim się do wszystkiego tutaj przyznaje. No i prosi tutaj Johna, żeby tutaj jego syn no, miał normalne życie, nie? Że tutaj nie miał odpowiedzialności właśnie za niego. No i oczywiście no, John się na wszystko zgadza. No niby tutaj wszystko się dobrze kończy, ale ostatnia scena jest tutaj tą, którą odcinek rozwala nam tutaj cliffhanger pod koniec. Mamy Bizarro, który tutaj, wiecie, to rozwalony cały Metropolis, no i się jakoś tutaj obudził w związku z tym rozwaleniem miasta. No i cóż, no jest wściekły. I teraz jak najbardziej wygląda jak ten prawdziwy, nie? Bizarro właśnie z komiksów. To naprawdę fajnie, taki wiecie, poniszczony, czyli taki jak powinien być, jeszcze bardziej poniszczony w poprzednim sezonie. Zwłaszcza po tym, jak Mannheim tutaj na nim no, eksperymentował, zabierał mu kurwa jego całe te krew, żeby tutaj swoją żonę uratować. No zobaczymy, co to będzie. Na pewno w następnym odcinku tutaj będą walczyć, no i może to dlatego następny odcinek będzie się nazywał Injustice. No zobaczymy, co będzie z tym Injustice, co z tą niesprawiedliwością, nie? Zapraszam, moi drodzy, do kolejnego odcinka, który będzie 20 czerwca, czyli no już będzie po premierze filmu Flash. Tutaj wszystkie właśnie te seriale DC mają przerwę, żeby tutaj dać wybrzmieć dla filmu Flash. Jak on wyjdzie, to ten film, no zobaczymy, ja na pewno tutaj będę go recenzował. W tym momencie z wami żegnam i do usłyszenia do kolejnych materiałów na